Został pan ostrzeżony, że policja została wezwana. Może pan powiedzieć, dlaczego pan ucieka z miejsca przestępstwa, nie udzieliwszy pomocy pokrzywdzonemu w sprawie Tomaszowi Podlaskiemu? Proszę powiedzieć, dlaczego pan odmawia, nie dopełnia swoich obowiązków. Między godziną dziewiątą a godziną jedenastą jest pan zobowiązany do udzielania pomocy w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Czy pan zrozumiał, co powiedziałem? Czy pan próbuje dopuścić się rękoczynu, tak jak w sekretariacie przed chwilą? I w ten oto sposób zatrzymaliśmy zastępcę kierownika Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, który próbował uciec, mimo że został ostrzeżony. Do czasu policji wyłączę kamerę, dlatego że nie mam baterii, nie mam ee, tej karty wystarczająco dużej.